W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Jezu, okrutnie biczowany, cierniem ukoronowany, na śmierć wydany, ratuj w potrzebie, prosimy Ciebie, i połącz nas ze sobą w niebie. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami.
Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie biczowany, cierniem ukoronowany, na śmierć wydany, ratuj w potrzebie, prosimy Ciebie, i połącz nas ze sobą w niebie. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie biczowany, cierniem ukoronowany, na śmierć wydany, ratuj w potrzebie, prosimy Ciebie, i połącz nas ze sobą w niebie. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami.
Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie biczowany, cierniem ukoronowany, na śmierć wydany, ratuj w potrzebie, prosimy Ciebie, i połącz nas ze sobą w niebie. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami.
Jezu, okrutnie biczowany, cierniem ukoronowany, na śmierć wydany, ratuj w potrzebie, prosimy Ciebie, i połącz nas ze sobą w niebie. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Miłosierny Jezu, cierpiący za nasze grzechy i dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Jezu, przepuść. Jezu, wysłuchaj. Jezu, zmiłuj się nad nami. Chwała bądź Bogu w Trójcy Jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, Temu, który jest w osobach Trojaki, w Bóstwie Jednaki i Matce Jego bez zmazy poczętej, Panience Świętej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.